W HOMAG Polska odpowiadam za realizację projektów, czyli większych inwestycji w maszyny i urządzenia do obróbki drewna i materiałów drewnopochodnych, bezpośrednio u klienta. Projekty to linie bądź gniazda produkcyjne, często już zautomatyzowane, łączące w sobie dwie lub więcej technologii obróbki, takich jak okleinowanie, wiercenie, frezowanie czy cięcie. Pozwalają one na kompleksowe wykonanie całego lub większości procesu produkcyjnego w jednym zautomatyzowanym ciągu technologicznym lub też przygotowanie materiału do dalszej obróbki.
Przez ostatnie kilka lat obserwujemy wzrost zainteresowania klientów kompleksowymi i zautomatyzowanymi rozwiązaniami technologicznymi. Podążając za tym trendem, zbudowaliśmy silny zespół techników serwisowych, pozwalający nam na realizowanie wspomnianych projektów w zakresie montażu, uruchomienia, przeszkolenia operatorów i działu utrzymania ruchu. Od ponad pięciu lat z powodzeniem realizujemy projekty takie jak dwu-, cztero- lub sześciostronne zautomatyzowane linie do okleinowania i wiercenia z załadunkiem i rozładunkiem, zautomatyzowane gniazda wiertarskie z załadunkiem i rozładunkiem, gniazda do rozkroju płyt połączone z automatycznym magazynem płyt, zautomatyzowane linie do pakowania gotowych półfabrykatów, maszyny do cięcia i zamykania kartonów. Jesteśmy obecni globalnie. Nasze projekty realizujemy również poza Polską. W ostatnich latach nasze maszyny i linie produkcyjne uruchamialiśmy między innymi na Litwie, w Ukrainie, Węgrzech i Austrii. Zajmujemy się również tak zwanymi projektami Fabryka pod klucz. To kompleksowe rozwiązania technologiczne, które zapewniają klientowi park maszynowy pochodzący od jednego dostawcy. Ostatnim projektem, z którego jesteśmy dumni, jest gniazdo do rozkroju płyt z robotem, stanowiące połączenie pilarki panelowej z robotem oraz automatycznym magazynem płyt. Rozwiązanie to pozwala na przygotowanie materiałów w cyklu automatycznym, umożliwiając między innymi zaplanowanie pracy na nocnej zmianie bez udziału operatora. Jeśli planujesz wprowadzenie zautomatyzowanej technologii, możesz na nas liczyć. Jeśli planujesz przeniesienie linii lub gniazda produkcyjnego do nowej hali, jesteśmy do Twojej dyspozycji. Jeśli planujesz zmodernizować dotychczasowy park maszynowy, skontaktuj się z nami.
Naszymi klientami są małe, średnie i duże zakłady produkcyjne, producenci półfabrykatów meblowych, jak i gotowych mebli. Ponadto obsługujemy firmy zajmujące się usługowo obróbką drewna i materiałów drewnopochodnych. Więc jeśli myślisz o rozwoju swojej firmy, jesteśmy właściwym rozwiązaniem dla Ciebie.